Szanowni mieszkańcy gminy Nekla, drodzy przyjaciele gminy Nekla, z okazji Świąt Wielkiej Nocy w imieniu własnym oraz wszystkich pracowników samorządowych chciałbym złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, realizacji zamierzeń i planów. Natomiast yy, najbardziej chciałbym życzyć Państwu też chwili spokoju, wytchnienia, odpoczynku w gronie najbliższych, w gronie rodziny.